Jak już powszechnie wiadomo, okres letni jest idealnym czasem dla graczy, ponieważ wtedy odbywa się bardzo dużo różnego rodzaju pokazów. Do niedawna najważniejszym i największym wydarzeniem było E trzy, ale jak już wiemy, ono raczej nigdy nie wróci, chociaż wiadomo, żeby nigdy nie mówić nigdy. Natomiast w sierpniu każdy czeka na Gamescom, ale zanim dojdzie do tego wydarzenia, to niektóre firmy postanawiają zaprezentować swoje gry. Jedną z nich jest T H Q Nordic, firma, która postanowiła zorganizować prezentację tytułów, które zamierza wydać. Wydarzenie odbyło się pierwszego sierpnia i każdy miał możliwość obejrzenia tej, nazwijmy to, konferencji. Trwała ona około trzydziestu minut i w dużej mierze nie prezentowała niczego szczególnego, głównie z jednego powodu. O większości prezentowanych tytułów wiedzieliśmy już od dłuższego czasu, ale to nie znaczy, że całe wydarzenie było niewarte uwagi. W sumie zaprezentowano trzynaście pozycji, wśród których znalazł się jeden zestaw trzech gier, ale po kolei. Zacznijmy od plusa najważniejszego. Po pierwsze, cała prezentacja miała formę ukazania wyłącznie zwiastunów do konkretnych gier, bez czasami zbędnego komentarza twórców, który nie jest ogólnie niczym złym, ponieważ warto czasami, żeby twórcy powiedzieli coś więcej o swoim produkcie, ponieważ jak wiemy, zwiastuny mają tylko przedstawić nam powierzchownie, co dany tytuł zawiera, bez skupiania się na detalach, które bywają czasami kluczowe. Zatem w tym przypadku mieliśmy tylko zwiastuny. Część z nich to były cinematiki, a część to gameplaye. Z minusów warto podkreślić to, że fani oczekujący tej prezentacji mogli zostać zawiedzeni, ponieważ większość gier została zaprezentowana tylko w taki sposób, że potwierdzono sam fakt, że są tworzone, ale już niekiedy będą wydane. Tym bardziej, że prezentacja była wcześniej reklamowana jako coś wartego uwagi i że trzeba koniecznie ją obejrzeć, ale w praktyce sami mogliśmy zobaczyć, jak to było. Spośród wszystkich prezentowanych gier, sześć z nich przykuło moją uwagę. Zacznijmy od tego, że zaprezentowano remaster gry Sacred dwa, hack and slasha, który pierwotnie swoją premierę miał w dwa tysiące ósmym roku i w tamtym czasie zyskał przyzwoitą popularność. Jednak jest to remaster, a nie remake. Jeżeli dobrze się rozejrzymy, to żyjemy w czasach, kiedy to prym wiodą powroty do dawnych marek. Nie tylko twórcy zapowiadają sequele, ale przede wszystkim wracają do poprzednich części i próbują ingerować w nie i prezentować w nowej formie. Osobiście jestem fanem przede wszystkim remake'ów, ponieważ wtedy w dużej mierze mamy możliwość nostalgicznie zerknąć na dany tytuł sprzed lat, często z czasów naszego dzieciństwa, zobaczyć, jak one wyglądały z perspektywy dzisiejszych czasów. Mamy kilka naprawdę udanych remake'ów, chociażby Mafia czy Final Fantasy siedem.
Skoro już mieliśmy okazję doświadczyć tego typu produkcji, to kiedy jacyś twórcy wspominają, że pracują nad czymś nowym z naszej ulubionej serii, to chcemy przede wszystkim zobaczyć remake. Dlaczego tak jest? Ponieważ remaster jest o wiele mniejszym projektem, który jeżeli spojrzymy na tytuły, które miały premierę w ostatnich latach, jak chociażby G T A Trylogia, Days Gone, Until Dawn czy Horizon, to możemy zobaczyć, że oprócz aspektów technicznych, to nic w tych tytułach się nie zmieniło. Jest to logiczne, ponieważ taki jest zamysł remasterów. Być może twórcy chcą namówić nowe pokolenia do zakupu starych gier, żeby mieć przygotowaną publiczność na kolejne części z danej serii. Jednak prawda jest taka, że remastery są tylko pretekstem, żeby powrócić do konkretnych gier i nic poza tym. Wiadomo, trzeba po raz kolejny za nie zapłacić, ale w praktyce są to tylko przypomnienia i okazja, żeby ponownie w nie zagrać. Zatem remake'i są bardziej oczekiwane przez odbiorców i warto się temu tematowi przyjrzeć, szczególnie w dzisiejszych czasach. I po zwiastunie Sacred dwa właśnie tego typu wrażenie się ma. Bardzo miło, że pojawi się kolejna okazja powrotu do starszego tytułu, ponieważ niby twórcy obiecują nam drobne zmiany gameplayowe, ale wiemy, że skończy się zapewne to na tym, że gra zostanie tylko dostosowana do współczesnych tytułów, głównie za pośrednictwem rozdzielczości, a szkoda, ponieważ przeważnie jeżeli twórcy już wydadzą remaster danej gry, to nie ma szans, że kiedyś ukaże się remake tego tytułu. Ale pożyjemy, zobaczymy. Sacred dwa Remaster póki co nie ma konkretnej daty premiery. Kolejnym tytułem, który przed samym pokazem już odkrył nam nieco tajemnicę, którego wszyscy się domyślali, był Titan Quest dwa. Kolejny hack and slash, który jest tworzony już od dawna i liczono na to, że w końcu poznamy datę premiery. Nie poznaliśmy. Ale gra od momentu pokazu jest dostępna do kupienia we wczesnym dostępie. Plus i minus jednocześnie, plus taki, że każdy może wypróbować teraźniejszą wersję gry, ale nadal jest to wczesny dostęp, czyli prawdę mówiąc edycja wybrakowana. Pytanie się pojawia, czy warto w to inwestować, tym bardziej, że wszystkie elementy mogą w ostatecznej wersji zostać zmienione. A minusem jest właśnie brak podania konkretnej daty premiery. Apetyt na tę produkcję ma się wrażenie, że troszeczkę zmalał, ponieważ pytanie brzmi, ile jeszcze można na to czekać, a konkurencja nie śpi. Jednak jest to marka bardzo popularna i wielu graczy chce spróbować, zatem warto się nią zainteresować. Gra na zwiastunie prezentuje się naprawdę dobrze, ale warto jeszcze raz podkreślić, nie jest to produkt ostateczny. Kolejnym tytułem jest The Guild Europa tysiąc czterysta dziesięć, czyli kolejna część, albo właściwie w tym momencie można powiedzieć, że reboot jednej ze strategii ekonomicznych. Jest to jedno z zaskoczeń podczas prezentacji, ponieważ raczej przeciętny gracz się tego nie spodziewał.
W grze zajmujemy się nie tylko budową miasta, ile budową dynastii i konkurowaniem z innymi rodami. Poszczególne rodziny reprezentują określone archetypy, co w znacznym stopniu wpływa na ich zachowania. Nasze poczynania i decyzje wpływają też na rozwój metropolii, zarówno w sposób pośredni, jak i bezpośredni. Gra pozwala nam chociażby wznosić budowle. Poprzednia część, The Guild trzy, nie zyskała sobie grona fanów. Jednak tutaj być może twórcy wyciągnęli wnioski i wprowadzą znaczące zmiany. Ale także zachowają być może klimat części drugiej, która osiągnęła większy sukces. Gra ogólnie polega na stworzeniu, tak jak było wspomniane, swojej dynastii, która zyska sławę na drodze kupieckiej czy chociażby politycznej. Ze zwiastuna widać, że dynastia będzie prowadzona przez kolejne pokolenia, do tego nie trzeba będzie zawsze być uczciwym, tylko będzie można parać się nawet nieczystymi zagrywkami, typowymi dla średniowiecza. Też nie podano konkretnej daty premiery tej gry. Kolejnym tytułem, który zwrócił uwagę dużej rzeszy widzów, jest gra Fatekeeper. Gra, która na pierwszy rzut oka przywodzi na myśl Dark Messiah of Might and Magic. Jest to gra, która łączy w sobie elementy gry R P G oraz akcji z perspektywy pierwszej osoby. Do tego mamy w tym przypadku świat fantasy, który jest mroczny, brutalny i ukrywa w swoich trzewiach jakąś tajemnicę, którą warto odkryć. Dodatkowo jest to podrasowane bardzo dobrą oprawą graficzną, która robi wrażenie. Na zwiastunie widać, że będziemy mogli posługiwać się różnymi typami uzbrojenia, ale także magią. Można liczyć także na różnego rodzaju zagadki środowiskowe oraz być może będzie też coś dla fanów eksploracji i odkrywania każdego elementu mapy. Zapewne tereny, które będziemy zwiedzać, będą półotwarte, zatem być może gra nie będzie aż tak bardzo długa, jak chociażby do tego nas przyzwyczaiła Bethesda. Ale to nie jest wada. Tego typu produkcje też są potrzebne. Dają nam nieco wytchnienia. Gra będzie dostępna we wczesnym dostępie na P C zimą dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przedostatnim tytułem, który przykuł uwagę, i to jest także gra, która była przewidziana przez graczy, czyli Darksiders cztery. I jest to jedyna informacja, którą otrzymaliśmy. Wiemy, że gra powstaje i nic poza tym. Z doświadczenia można powiedzieć, że tego typu informacja na obecną chwilę nie jest warta za dużo, ponieważ sama gra może wyjść nawet za rok albo dwa lata, a w tym czasie gracze być może już o niej zapomnią, albo dojdzie do różnego rodzaju sytuacji, tak jak to miało miejsce w ostatnich latach, że jakaś firma przestanie istnieć i dany projekt zostanie anulowany. Pytanie pojawia się, ile warte są tego typu zapowiedzi, które pokazują nam, że dany tytuł powstaje. Wystarczyłaby być może informacja graficzna od firmy wcześniej, albo żeby tego typu informacja nie była wcześniej sugerowana przez twórców, że tego typu ona się tutaj pojawi. I ostatnim i zapewne najważniejszym fragmentem tego pokazu, szczególnie dla polskiego gracza, był kolejny zwiastun Gothic Remake. Jednak warto już sobie w tym momencie powiedzieć, że najważniejszym dla każdego fana było to, czy ogłoszą datę premiery, ponieważ ukazanie kolejnych fragmentów, grafik czy obietnic w tym momencie nie ma sensu, ponieważ fani i tak kupią tę grę, ponieważ od momentu ogłoszenia już to było pewne. Chociaż warto podkreślić, że każda informacja dodatkowo nieco psuje przyszłą zabawę osobom, które nigdy z tą marką nie miały do czynienia, ponieważ bardzo dużo zwiastuny zdradzają. Świat Gothica, jak wiemy, jest pełen tajemnic, które chce się odkrywać, a zbyt szczegółowe informacje psują to. Tym razem mamy pokazane ważne fragmenty fabularne z perspektywy Xardasa, czyli czarnoksiężnika, o którym dowiadujemy się dużo później w samej oryginalnej grze, a tutaj mamy coraz więcej podane na tacy. Dla fana jest to bardzo miłe i mogące wywołać nawet ciarki. Skoro jest to najważniejsza gra dla Polaków z tego pokazu, to warto przyjrzeć się bardziej szczegółowo zwiastunowi, ale nie jest to analiza. Gra także nie otrzymała konkretnej daty premiery, wiemy tylko, że pojawi się ona na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jeżeli sobie spojrzymy na zwiastun, to widzimy różnego rodzaju elementy na nim. Przede wszystkim mamy po raz kolejny pokazanego naszego głównego bohatera w różnych sytuacjach. Widzimy go, jak używa magii, magia jest zupełnie inaczej tutaj pokazana, ale o tym także już wiedzieliśmy z poprzednich zwiastunów, niż to miało miejsce w pierwowzorze. Dodatkowo mamy pokazane, tak jak było wspomniane, najważniejsze elementy, jeżeli chodzi o fabułę w tej grze, co jest dla fana miłym dodatkiem, ponieważ możemy się przyjrzeć, jak one będą tu wyglądały w tej grze, w odróżnieniu od oryginału. Natomiast dla nowego gracza, który nie był fanem tego typu serii, a teraz nagle chce zostać fanem, niektóre fragmenty zostaną zdradzone. Oprócz tego mamy także pokazanych bohaterów bardzo ważnych dla tej serii, którzy mają wpływ na naszego bohatera oraz również na całą fabułę. I też możemy zobaczyć tutaj dodatkowe rzeczy, jak chociażby nurkowanie, jak chociażby potwory, z którymi się tutaj zmierzymy, jak chociażby dodatkowe aktywności, które również były obiecywane i które w dużej mierze nie zostały dokończone przez twórców w tamtych czasach, kiedy gra wychodziła, jak chociażby walki na arenie. Poza tym niektóre questy, które się pojawiły w oryginale, również nie miały być może satysfakcjonującego zakończenia, to tutaj mają mieć i część z tych rzeczy jest tutaj nam zdradzone w zwiastunie. Możemy także zobaczyć chociażby, jak nasz bohater używa konkretnej broni. Nadal to wygląda w sposób specyficzny, ale możemy zobaczyć, jak chociażby spycha przeciwnika ze skały, jak zmienia się w, w tym przypadku w jakiegoś potwora. Także bardzo dużo elementów, które były w oryginale, będą tutaj umieszczone. Pytanie się pojawia, w jaki sposób to będzie zrealizowane, ponieważ fani w dużej mierze oczekują tego, że będzie to drewno, które jest od zawsze częścią Gothica, które jest jakby wizytówką, jeżeli jakiś fan o tym mówi, ale pytanie brzmi, czy rzeczywiście tego typu drewna potrzebujemy, ponieważ powstają remake'i, które od-, potrafią oddać klimat danej produkcji, jego kluczowe elementy, ale w nowoczesny sposób i jest to zrobione w sposób bardzo dobry. Pytanie, czy tego potrzebujemy w Gothicu? Zobaczymy, przekonamy się na początku, w tym momencie wiemy, dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Poza wspomnianymi tytułami mieliśmy też zaprezentowane inne gry, chociażby nową platformówkę ze SpongeBobem, czy kolejny horror, Reanimal, jednak ten materiał jest subiektywny. A tym pakietem, który był wcześniej wspomniany, trzech gier, to jest pakiet właśnie Gothica, części pierwszej, drugiej oraz trzeciej, który zostanie udostępniony na konsolę. I być może byłoby to bardzo dobre przygotowanie nowych fanów, którzy grają tylko na konsolach do tej marki, jednak w praktyce będzie to wyglądało nieco dziwnie, ponieważ gry w tym pakiecie zostaną udostępnione w przyszłym roku, także być może przed samą premierą remake'u i to nie pozwoli na to nowym fanom, żeby nadrobili te produkcje przed wyjściem remake'u. Pytanie brzmi, czy takie osoby się faktycznie znajdą. Mimo początkowego hype'u przed samym pokazem nie spełnił on stuprocentowo oczekiwań, ale jak to się mówi, lepiej dostać coś niż nie dostać nic. Tym bardziej, że T H Q Nordic ma na swoim koncie naprawdę dobre marki, na które warto czekać. Jednak to, co zostało nam tutaj pokazane, to była zaledwie przystawka przed następnymi pokazami. Ja w tym momencie żegnam się z wami, zachęcam do dzielenia się własnymi przemyśleniami, komentarzami oraz zachęcam do subskrybowania, jeżeli jesteście zainteresowani kolejnymi wydarzeniami związanymi z branżą gier. Tymczasem trzymajcie się!